Niech będzie pochwalony Chrystus. Kochani, dzisiaj morski odpust Piotra i Pawła. Jesteśmy właśnie w porcie Jastarnia, skąd będziemy ruszać do Pucka, do Puckiej Fary, na uroczystości związane z odpustem Piotra i Pawła. Sporo jednostek wypływa z portu Jastarnia. Zawsze się serce raduje, jak widać te kutry przystrojone, które będą płynąć do Pucka. Tym razem przyjechał do Jastarni ksiądz Waldemar ze swoimi parafianami. Ponad czterdzieści osób. Też wsiądzie na statek właśnie. Popłyną, popłyną do Pucka. Przepraszam, proszę księdza.
Takiego ruchu nie widziałem.
Pytanko, czy ksiądz mógł pobłogosławić wszystkich z naszego pielgrzymowania? Sport.
Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Niech Pan Bóg błogosławi Wam przez przyczynę świętych apostołów Piotra i Pawła. Niech obdarza Was potrzebnymi łaskami. I udzielam Wam błogosławieństwa Bożego. Z portu, w Jastarni. Niech też dobro, które czynicie, będzie waszą błogosławieństwem, modlitwą. Polecamy się modlitwie. My za Was też rozpoczynamy za chwilę pielgrzymkę rybacką. Też będziemy polecać Was Panu Bogu, szczególnie podczas Eucharystii też przy Farze Puckiej. Niech Was błogosławi, strzeże i ochrania od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen. Bóg zapłać serdecznie.